Szanowni Państwo mieszkańcy Wielkopolski Wschodniej, dzisiaj mam wielki zaszczyt przedstawić listę kandydatów do Sejmu i do Senatu Rzeczpospolitej Polskiej z okręgu konińskiego, z Wielkopolski Wschodniej w nadchodzących wyborach piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W ubiegłym tygodniu pan prezes premier Jarosław Kaczyński przedstawiał em, tak zwane jedynki liderów list w poszczególnych okręgach, a dzisiaj przedstawiamy naszą listę. Śmiem twierdzić, że jest to absolutnie najlepsza lista z możliwych. Na tej liście są najlepsi z najlepszych, na tej liście są zwycięzcy. Idziemy po trzecią kadencję, idziemy po zwycięstwo i w skali Polski, i oczywiście w skali naszego okręgu Wielkopolski Wschodniej. Na tej liście są, proszę Państwa, ludzie, którzy stanowią pełen przegląd różnych jakby sfer życia publicznego, bo są niezwykle doświadczeni parlamentarzyści, posłowie, są samorządowcy i to samorządowcy wszystkich szczebli, wszystkich poziomów, bo radni gminy, radni powiatu, radni województwa, ale także panowie starostowie i pani starosta. Są działacze społeczni, są lekarze, generalnie przedstawiciele, jak powiedziałem, wszystkich możliwych profesji, wszystkich możliwych sfer życia publicznego, co jak najlepiej świadczy o tej liście i bardzo poważnie zwiększa nasze szanse, o czym jestem absolutnie przekonany, kolejnego zwycięstwa w Wielkopolsce Wschodniej, ale to nasze zwycięstwo w Wielkopolsce Wschodniej oby było bardzo zdecydowane, jak najwyższe, musi się rzecz jasna złożyć na to ogólne zwycięstwo w skali Polski. O tym wszyscy tutaj, jak stoimy, jesteśmy absolutnie przekonani. Gdybym miał w kilku słowach powiedzieć, jak wygląda program Prawa i Sprawiedliwości na czas tych wyborów, ale też na czas powyborczy, to można powiedzieć, proszę Państwa, że nasza polityka to jest przede wszystkim bardzo ekspansywny rozwój gospodarczy, to są potężne transfery społeczne dla polskich rodzin, to jest niewyobrażalne w dotychczasowym czasie na tak wielką skalę wsparcie dla polskich rodzin i wreszcie to jest budowanie poczucia bezpieczeństwa Polaków. Dla nas bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. No, czas jest szczególny, czas geopolityczny, wojna na Ukrainie rozpętana przez agresora rosyjskiego, to jest kwestia oczywista. I my z takim programem idziemy do wyborów. Jestem przekonany, że to jest program, który trafi, który wpisuje się w oczekiwania Polaków, naszych obywateli, mieszkańców Polski, także mieszkańców Wielkopolski Wschodniej. Proszę Państwa, nie starczyłoby czasu tutaj, żeby wyliczyć, ile nasza formacja Prawa i Sprawiedliwość, nasz rząd zrobiły dla Wielkopolski Wschodniej. Jest to skok cywilizacyjny. To są miliardy, które tutaj spłynęły, ale to nie są tylko pieniądze. To są różnego rodzaju wsparcia, to są inwestycje. Myślę, że mamy się czym pochwalić i będziemy się chwalić w tych wyborach, ale z pełną pokorą. Czeka nas bardzo ciężka praca, czeka nas rzeczywiście codzienne spotkanie z mieszkańcami, bo chcemy być, jak to jest dla naszej formacji charakterystyczne, chcemy być jak najbliżej mieszkańców i Państwu obiecuję, Także w imieniu wszystkich tutaj obecnych kandydatów, że będziemy bardzo ciężko pracować w tych wyborach. Gdybym miał powiedzieć, jaki stawiamy sobie cel, panie prezesie, to myślę, że sześć mandatów to jest pewnych.
Pewne.
To jest cel, który sobie stawiamy i będziemy się, będziemy bardzo chcieli ten cel osiągnąć. Bardzo też prosimy wszystkich, wszystkich mieszkańców, szanowni państwo, pójdźcie do wyborów piętnastego października. Przypominam, że razem z wyborami będzie się odbywać referendum. Także bardzo Państwa proszę, żeby w tym referendum uczestniczyć, bo to jest bardzo ważne, bardzo istotne referendum dla przyszłości Rzeczpospolitej. Bardzo Państwu dziękuję. Myślę, że teraz pora, żeby przedstawić wszystkich kandydatów.
Dziękuję Tobie, Zbyszku, za udzielenie głosu. Myślę, że trzeba się zgodzić z tym, co powiedział minister Hoffman. Ta lista jest naprawdę bardzo silna. I jeżeli przy tak dobrej lokomotywie, jakim jest lider, żadne z kół nie będzie zacierało, ani hamowało, to są pewne mandaty. I to mandaty zarówno jeżeli chodzi o, o posłów, bo na pewno sześć mandatów, mandatów jest do zdobycia, ale z całą pewnością też wzrośnie nam lista, lista, e, liczba senatorów. Cieszę się, bo mamy co odzyskiwać. To będzie kolejny krok do zwycięstwa. Ten region, region konińsko-gnieźnieński, to jest region, który był zawsze liderem w Wielkopolsce i to pierwszeństwa na pewno nikomu nie oddamy. Ta lista jest tego gwarancją.